pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po fałszywym oskarżeniu Polaków o atak na niemiecką radiostację, nazistowskie Niemcy rozpoczynają kampanię odwetową przeciwko Polsce, wywołując drugą wojnę światową. Polska staje w obliczu wojny na dwa fronty, gdy siedemnastego września zostaje zaatakowana od wschodu przez Związek Radziecki. Warszawa oficjalnie poddaje się Niemcom dwudziestego ósmego września, a dzień później, zgodnie z tajnym protokołem do paktu o nieagresji, Niemcy i Związek Radziecki dokonują rozbioru Polski. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego roku władze niemieckie utworzyły getto w Warszawie, największym polskim mieście z największą populacją Żydów. Prawie trzydzieści procent ludności Warszawy zostaje upakowane na dwa i cztery dziesiątych procent powierzchni miasta. Niemiecka polityka wobec Żydów w warszawskim getcie jest szczególnie brutalna i bezwzględna. Skrajne przeludnienie, minimalne racje żywnościowe i niehigieniczne warunki prowadzą do chorób, głodu i śmierci tysięcy Żydów każdego miesiąca. Jednym z Żydów uwięzionych w getcie jest Franciszka Mann. Franciszka Mann, znana jako Franciszka Mannheimer, urodziła się czwartego lutego tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w Warszawie, ówczesnym Królestwie Polskim. Franciszka, piękna i niezwykle utalentowana tancerka, uczyła się baletu i tańca współczesnego w szkole Tacjanny Wysockiej, a później u Ireny Prusickiej, gdzie studiowała razem taniec wolny, balet i stepowanie. Znała się ze znanymi ówczesnymi artystkami, takimi jak piosenkarka Wiera Gran czy aktorka teatralna i estradowa Stefania Grodzieńska. W czasie studiów i po ich ukończeniu Mann prezentowała recitale w Teatrze Wielkim w Warszawie i była jedną z najpiękniejszych i najbardziej obiecujących polskich tancerek w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Zarówno w repertuarze klasycznym, jak i nowoczesnym, występując na scenach operowych i kabaretowych, w kawiarniach, rewiach i na prywatnych przyjęciach, a nawet przed kamerą, w krótkometrażowym filmie Polski słyną. W maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, na kilka miesięcy przed wybuchem wojny, jej talent został nawet doceniony na międzynarodowym konkursie tańca w Brukseli, gdzie wykonała taniec baletnicy inspirowany szkicami baletowymi Degas i zajęła czwarte miejsce wśród stu dwudziestu pięciu innych młodych tancerek baletowych.
Druga wojna światowa rozpoczęła się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wraz z inwazją na Polskę. Warszawa doświadczyła ciężkich ataków lotniczych i bombardowań artyleryjskich, a wojska niemieckie wkroczyły do stolicy dwudziestego dziewiątego września, wkrótce po jej kapitulacji. Kampania w Polsce zakończyła się szóstego października tego samego roku wraz z podziałem i aneksją całego kraju przez Niemcy i Związek Radziecki. dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku niemieckie cywilne władze okupacyjne zażądały od warszawskich Żydów identyfikacji poprzez noszenie białych opasek z niebieską gwiazdą Dawida. Władze niemieckie zamknęły szkoły żydowskie, skonfiskowały mienie należące do Żydów, wcieliły żydowskich mężczyzn do pracy przymusowej i rozwiązały przedwojenne organizacje żydowskie. dwunastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego roku władze niemieckie zarządziły utworzenie getta w Warszawie. Na mocy dekretu wszyscy żydowscy mieszkańcy Warszawy musieli przenieść się do wyznaczonego obszaru, który władze niemieckie odizolowały od reszty miasta w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Jedną z uwięzionych w getcie była Franciszka Mann i jej mąż Marek Rosenberg, z którym miała córkę. W grudniu tego samego roku Niemcy zażądali kary śmierci dla Żydów, którzy opuścili getto bez pozwolenia. Taka sama kara czekała każdą osobę, która świadomie udzieliła schronienia takim Żydom. Getto, które stało się największym ze wszystkich żydowskich gett w okupowanej przez nazistów Europie podczas drugiej wojny światowej, było otoczone murem o wysokości ponad trzech metrów, zwieńczone drutem kolczastym i ściśle strzeżone, aby zapobiec przemieszczaniu się między gettem a resztą Warszawy. Populacja getta, powiększona o Żydów zmuszonych do przeprowadzki z pobliskich miast, szacowana była na ponad czterysta tysięcy Żydów. Władze niemieckie zmusiły mieszkańców getta do życia na obszarze trzystu siedmiu hektarów, ze średnią siedem i dwie dziesiąte osoby na pokój. Właściwa higiena była prawie niemożliwa, ponieważ w wielu domach nie było bieżącej wody. Skrajne przeludnienie, minimalne racje żywnościowe i niehigieniczne warunki prowadziły do chorób, głodu i śmierci tysięcy Żydów każdego miesiąca.
Średnia dzienna racja żywnościowa w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku dla Żydów w Warszawie była ograniczona do stu osiemdziesięciu czterech kalorii w porównaniu do dwóch tysięcy sześciuset trzynastu kalorii dla Niemców. Oficjalny niemiecki rozkaz stwierdzał, że podstawowe zaopatrzenie żydowskiej dzielnicy mieszkaniowej musi być mniejsze niż minimum niezbędne do zachowania życia, bez względu na konsekwencje. Głód w getcie był tak wielki, że umierający ludzie leżeli na ulicach, a małe dzieci widywano żebrzące. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku do połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku z głodu i chorób zmarło osiemdziesiąt trzy tysiące Żydów. Kiedy umierał mieszkaniec warszawskiego getta, jego rodzina kładła ciało na ulicy, a rano odbierał je wóz pogrzebowy, który codziennie robił obchód. W getcie Mann występowała w teatrze Femina, Melody Palace i Cafe Bagatela aż do dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy to rozpoczęło się powstanie w getcie warszawskim po wkroczeniu do getta wojsk niemieckich i policji w celu deportacji jego ocalałych mieszkańców do obozów pracy przymusowej w dystrykcie lubelskim. Mieszkańcy getta stawili zorganizowany opór w pierwszych dniach akcji, zadając straty dobrze uzbrojonym i wyposażonym oddziałom S S i policji. Przez cztery tygodnie stawiali opór deportacji pojedynczo lub w małych grupach. Było to największe powstanie Żydów podczas drugiej wojny światowej i pierwszy znaczący bunt miejski przeciwko niemieckiej okupacji w Europie. Ostatecznie jednak Niemcy zrównali getto z ziemią. Spalili i zburzyli tę część Warszawy blok po bloku, aby wypędzić swoją zdobycz. Niemcy zakończyli operację szesnastego maja, a Jürgen Stroop, który kierował tłumieniem powstania, ogłosił w swoim codziennym raporcie do Berlina, że dawna dzielnica żydowska w Warszawie przestała istnieć. Jednak tysiące Żydów przetrwało w Warszawie, ukrywając się poza gettem. Wkrótce niemieccy agenci i ich współpracownicy rozpowszechnili plotkę, że Żydzi mogą kupić zagraniczne paszporty i inne dokumenty, a następnie jako obywatele innych państw opuścić terytoria okupowane przez nazistowskie Niemcy. Oszukanych przez Niemców w tak zwanej aferze Hotelu Polskiego około dwa tysiące pięćset Żydów, szacuje się, że nawet trzy tysiące pięćset wyszło ze swoich kryjówek i przeniosło się do Hotelu Polskiego.
Polskie podziemie ostrzegało Żydów, że jest to prawdopodobnie pułapka, ale wielu z nich zignorowało ostrzeżenia. Jedną z nich była Franciszka Mann. Chociaż powiedziano im, że zostaną przewiezieni do obozu przejściowego Bergau niedaleko Drezna, skąd pojadą do Szwajcarii, gdzie zostaną wymienieni na niemieckich jeńców wojennych. dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku transport około tysiąca siedmiuset polskich Żydów, w tym Franciszki Mann, przybył pociągami pasażerskimi do Auschwitz-Birkenau. W Auschwitz proces selekcji i mordowania był starannie zaplanowany i zorganizowany. Kiedy pociąg zatrzymywał się na platformie, przybysze byli ustawiani w dwóch kolumnach, mężczyźni i chłopcy w jednej, kobiety i dziewczęta w drugiej. Lekarze S S, tacy jak Józef Mengele, przeprowadzali selekcję. Jedynym kryterium był wygląd więźniów, o których losie, pracy lub śmierci decydowano wedle uznania. Personel S S, nadzorując załadunek więźniów, którzy mieli zostać przetransportowani samochodami ciężarowymi do komór gazowych, często zachowywał się nieludzko i w okrutny sposób torturował przybywających więźniów, bijąc kobiety, mężczyzn i dzieci kijem lub laską podczas wpychania ich do samochodów. Esesmani trzymali ludzi przeznaczonych na śmierć w nieświadomości tego, co ich czeka. Mówiono im, że są wysyłani do obozu, gdzie czeka na nich praca, ale najpierw muszą przejść dezynfekcję i wykąpać się. Następnie grzecznie kazano im powiesić ubrania na hakach, wziąć prysznic, a nawet obiecano, że otrzymają zupę i herbatę lub kawę. Zostali jednak zabrani do komór gazowych, zamknięci i zabici gazem cyklon B. Po zamordowaniu ofiar wyrywano im złote zęby, a kobietom obcinano włosy przez Sonderkommando, czyli grupy Żydów zmuszanych do pracy w krematorium. Ciała zwożono do pieców krematoryjnych w celu spalenia. Kości miażdżono, a prochy rozsypywano na polach. Taki koniec czekał również Franciszkę i jej córkę. Niemcy kazali jej i innym kobietom zdjąć ubrania, które miały na sobie od momentu opuszczenia Polski, aby mogły zostać poddane dezynfekcji przed przekroczeniem granicy ze Szwajcarią. Kobiety zabrano do rozbieralni obok jednej z komór gazowych i kazano im się rozebrać. Nigdy nie dowiemy się, czy Franciszka została poinformowana o tym, co miało się wydarzyć przez członka Sonderkommando, czy też nie, ale w jakiś sposób przewidziała swój los i w desperackiej próbie ochrony córki i siebie przed pewną śmiercią podjęła działania.
Istnieje kilka wersji tego, co wydarzyło się później. Philip Miller, członek żydowskiego Sonderkommando w Auschwitz, wspominał później, jak Franciszka zauważyła, że dwaj mężczyźni wpatrują się w nią, a ona rozpoczęła coś, co wyglądało na podniecający i uwodzicielski taniec striptizowy. Esesmani byli zahipnotyzowani. Franciszka rozpięła podwiązkę i podeszła do Oberscharführera Kwakernaka i szybkim ruchem zdjęła obcasy. Następnie schyliła się i chwyciła prawy but i uderzyła Kwakernaka metalową końcówką obcasa prosto w nos. Jego kości chrupnęły, zawył z bólu, upuścił pistolet i ukrył twarz w dłoniach. To, co wydarzyło się później, przypominało film w przyspieszonym tempie. Franciszka chwyciła pistolet i oddała dwa strzały, raniąc Oberscharführera Józefa Schillingera w brzuch. Ten krzyknął i upadł na ziemię. Następnie oddała trzeci strzał, zabijając sierżanta S S o nazwisku Emmerich. Strzały były również sygnałem dla innych kobiet do ataku na esesmanów. Jednemu z nich oderwano nos, a inny został oskalpowany. Wkrótce potem wezwano posiłki i komendant obozu przybył z innymi esesmanami, niosąc karabiny maszynowe i granaty. Jedna z relacji podaje, że kobiety zostały zastrzelone, podczas gdy inna twierdzi, że zostały wepchnięte do komory gazowej. Pewne jest, że po powstaniu sto Żydówek, w tym dwudziestosześcioletnia Franciszka Mann, zostało zabitych tego dnia w Auschwitz. Schillinger, którego Franciszka postrzeliła w brzuch, zmarł następnego dnia. Powstanie miało znaczący wpływ psychologiczny na więźniów Auschwitz. Jak stwierdził ocalały z Holokaustu Wiesław Kielar w swoich wspomnieniach Annus Mundi pięć lat w Auschwitz, incydent ten przekazywany z ust do ust i upiększany na różne sposoby urósł do rangi legendy. Bez wątpienia ten bohaterski czyn słabej kobiety w obliczu pewnej śmierci był moralnym wsparciem dla każdego więźnia. Od razu zdaliśmy sobie sprawę, że gdybyśmy odważyli się podnieść na nich rękę, ta ręka mogłaby zabić. Oni też byli śmiertelni. Wiele łez zostało wylanych za Franciszkę Mann i wszystkie niewinne i odważne kobiety, które stały tuż za nią i zanim zostały zabite, powstały przeciwko swoim nazistowskim mordercom. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.